Wytwórnia Universal Pictures kojarzy się z najgorętszymi kinowymi hitami, takimi jak chociażby Szczęki, Park Jurajski czy Gladiator. Należy do tak zwanej Wielkiej Piątki amerykańskich studiów filmowych. Przynosi krociowe zyski. W powszechnej świadomości łączona jest z ogromnymi sukcesami, zarówno finansowymi, jak i artystycznymi. Ludzie Krety się do nich nie zaliczają. Dlaczego? Przecież główną rolę powierzono Johnowi Agarowi, znanemu z Mózgu z planety Arus, aktorowi prowadzącemu swą karierę roztropnie, starannie dobierającemu tylko najlepsze scenariusze. Nikt nie był w stanie przewidzieć nadciągającej klęski. Sam władowałbym w ten projekt grubą kasę, gdybym ją miał i gdybym żył w latach 50. Dzieło Virgila Vogela, mimo wielce obiecujących zapowiedzi, nie trafiło do światowej czołówki horrorów bądź fantastyki, ale znajdzie zasłużone miejsce na naszym kanale, a to też spore wyróżnienie. Zaczynamy nietypowo, bo od krótkiego wykładu profesora Franka Baxtera z Uniwersytetu Południowej Kalifornii. Naukowiec opowiada o nieodkrytych miejscach na Ziemi. Przedstawia między innymi teorię, w myśl której nasza planeta jest pusta w środku. Zaznacza jednak, że koncepcja to co najmniej dziwaczna i zwyczajnie nieprawdopodobna. Cóż, mam dla pana złą wiadomość. 60 lat później spora grupa ludzi nadal będzie forsować tę hipotezę, o płaskoziemcach nie wspominając. W każdym razie interesujący początek, przypominający, że filmy mają nie tylko bawić, ale też uczyć.
Miało być bawiąc się uczą, uczą się bawiąc, a u nas bawiąc się uczą.
Grupa archeologów pod przewodnictwem Johna Agara prowadzi wykopaliska na terenie dawnej Mezopotamii. Naukowcy odnajdują sumeryjską tabliczkę, która może sobie liczyć nawet 5000 lat. Niestety chwilę później okolice nawiedza trzęsienie ziemi, niszczące bezcenny relikt, ale bez obaw. Lokalny chłopiec przynosi bohaterom kolejny starożytny przedmiot przypominający lampę Aladyna. Tak właśnie wygląda praca archeologów. Wprost potykają się o zabytkowe artefakty, ba, niektóre same do nich przychodzą. Łatwizna. Napisy na tajemniczej lampie głoszą, że mityczny lud Szaru schronił się przed biblijnym potopem na szczycie góry Kuitara. Decyzja badaczy może być tylko jedna. Czas rozpocząć wspinaczkę na rzeczoną górę i dokładnie ją spenetrować. Gdy kilkuosobowa ekipa rozbija obóz, John Agar pełen zachwytu kontempluje niesamowite okoliczności przyrody.
The thing that impresses me the most is the complete and utter silence. You can almost hear it.
Widać, czym inspirował się Jan Oborniak, tworząc sławetne dzieło pod tytułem Krzyk ciszy.
Wokół było pusto i cicho, ta cisza krzyczała. A, ta cisza krzyczała.
Sielankę przerywa zejście solidnej lawiny. Szczęśliwie nikt z pięcioosobowej załogi nie zostaje porwany przez zwały śniegu. Jednak w śnieżnej zaspie naukowcy dostrzegają rękę manekina, który prawdopodobnie spadł z położonego na szczycie sklepu odzieżowego. Wreszcie docieramy do celu wyprawy. Na czubku góry Kuitara faktycznie stoi zaginiona świątynia, a dookoła walają się rozmaite skarby, takie jak na przykład głowa bogini Isztar. No mówiłem wam, nasi bohaterowie to urodzeni farciarze, wszystko przychodzi im z nadzwyczajną łatwością. Zupełnie jak w jakimś filmie. Gdyby byli wędkarzami, ryby same wskakiwałyby im na haczyk, nawet przynęta nie byłaby potrzebna. Ale żeby nadać historii odrobinę realizmu i przypomnieć, że życie to głównie ciąg nieszczęść i porażek, dr Stewart wpada do głębokiej dziury i umiera. Jego koledzy o zgonie nie mają jeszcze pojęcia, dlatego schodzą na dół. Niestety nie dość, że ich interwencja jest już całkowicie zbędna, to na domiar złego spadające kamienie tarasują wyjście z jaskini, uniemożliwiając badaczom powrót na powierzchnię. Aha, skały zabijają też lokalnego przewodnika, ale akurat ten drobny szczegół nikogo nie rusza. Przypuszczam, że dla bohaterskich Jankesów śmierć azjatyckiego tragarza jest co najwyżej przykrym incydentem. Nie no, myślami na pewno łączą się z bliskimi ofiary.
Of course, yeah. Thoughts and prayers.
Thoughts and prayers.
Okej, ocalała trójka odbębniła żałobę i może spokojnie rozpocząć poszukiwania drogi ucieczki. Panowie trafiają do oświetlonej groty, która kryje w swym wnętrzu tajemnicze starożytne miasto. I kolejne głowy bogini Isztar. Chyba była na nie promocja w Ikei, bo to najwyraźniej strasznie popularny element dekoracyjny. Zmęczeni odkrywcy ucinają sobie drzemkę, a wtedy do akcji wkraczają tytułowe kretopodobne kreatury. Potwory wciągają mężczyzn pod ziemię, choć w sumie już jesteśmy pod ziemią. W każdym razie wciągają mężczyzn jeszcze głębiej i na tym kończy się cała akcja, której sensu za bardzo nie rozumiem. Archeologowie budzą się nie wiadomo gdzie. Na ciele zauważają ślady pazurów, a pod ścianą dostrzegają dziwnie wyglądające szkielety.
And this one died as a result of a blow from a heavy blunt instrument.
That's a sign of higher civilization.
Jasne, zadawanie obrażeń tępym narzędziem jest ostatecznym dowodem istnienia wysoko rozwiniętej cywilizacji. Nic tak bardzo nie kojarzy się z zaawansowanym kulturowo, intelektualnie i technologicznie społeczeństwem, jak walenie pałką po głowie. Wkrótce z ciemności wyłaniają się przedstawiciele tegoż szlachetnego ludu, stosunkowo normalnie wyglądający ludzie odmiany albinotycznej. Dodatkowo świetnie mówiący po angielsku. John Agar próbuje przekonać miejscowych, że ma wyłącznie pokojowe zamiary.
Who are you? We are friends. We are different from you, but we are your friends.
No pewnie, czemu mieliby nie wierzyć grupce Amerykanów zjawiających się nagle i bez żadnej zapowiedzi? Przecież podbijanie nowych terenów totalnie nie jest w ich stylu. Zawsze słynęli z szacunku wobec obcych kultur i nigdy nie wyrzynali tysięcy tubylców celem zagarnięcia ziem lub znajdujących się tam surowców naturalnych.
Oh, wait.
O dziwo starożytni albinosi nie ufają nieproszonym gościom. Arcykapłan po krótkim namyśle wydaje na przybyszów wyrok śmierci.
You will die in the fire of Ishtar.
Dochodzi do bójki, podczas której nasi bohaterowie oślepiają przeciwników światłem latarki, co okazuje się znakomitym pomysłem, ponieważ mieszkańcy podziemnego miasta reagują przerażeniem i błyskawiczną ucieczką. Ach, stare dobre światło. Jak widać działa nie tylko na potworne kraby i skacowanych ludzi. Naukowcy przechadzają się teraz po korytarzach całkiem swobodnie i wtedy następuje dość nieoczekiwany twist fabularny. Albinosi z jakiegoś powodu ciemiężą biedne kreciki. Jeśli zatem sądziliście, że zgodnie z tradycją to tytułowe istoty będą głównymi antagonistami, możecie poczuć się zaskoczeni. No ale nie jest też tak, że kretoludzie są niewinnymi aniołkami. Gdy profesor Lafarge dostaje nagłego ataku paniki i wbiega do losowego korytarza, zostaje zabity przez pokracznego stwora. Okazuje się, że król sumeryjskiego plemienia, będąc pod wrażeniem mocy potężnych latarek, widzi w mężczyznach wysłanników bogini Isztar. Dlatego organizuje imprezę zapoznawczą, której główną atrakcję stanowią potrawy z grzybów oraz batożenie niezdarnej niewolnicy.
Awesome! That sounds fun!
John Agar bohatersko staje w obronie kobiety, więc król daruje mu niewiastę jako niezobowiązujący prezent. Traktowana jest delikatnie rzecz ujmując kiepsko. Dlaczego? Ponieważ należy do kasty naznaczonych, czytaj jej cera nie jest dostatecznie blada. Krótko mówiąc, stary dobry rasizm. Ale w wykonaniu czarnych charakterów, zatem usprawiedliwiony.
Oczywiście między archeologiem a blondynką dochodzi do błyskawicznego zauroczenia. Warto w tym miejscu przypomnieć prosty i niezawodny przepis na miłość instant. Bierzesz przystojnego mężczyznę i atrakcyjną kobietę. Podgrzewasz w atmosferze zagrożenia zdrowia lub życia, przyprawiasz kilkoma wzniosłymi banałami i gotowe. Efekt końcowy pozbawiony jest smaku, ale za to nie zawiera żadnej chemii. Serio, chemii w tej relacji nie ma wcale. No dobrze, ale gdzie tu jakiś konflikt? Spokojnie, wszystko w swoim czasie. Podejrzliwy arcykapłan podaje w wątpliwość boskie pochodzenie tajemniczych przybyszów. Twierdzi, że są zwykłymi śmiertelnikami, którzy bez magicznego cylindra, czytaj latarki, utracą swoją moc. Wszczyna mały bunt i nakazuje poplecznikom wykraść świecący przedmiot. Sytuacji protagonistów nie poprawia fakt, iż stają w obronie maltretowanych kretów. W sumeryjskich jaskiniach to ogromna wizerunkowa wtopa. Agresywnych białasów odpędzają za pomocą latarki. Niestety chwilę później baterie dokonują żywota, co może stanowić poważny problem.
It's dead.
And so are we.
Duracell lasts longer, much longer.
Pozbawieni boskiego artefaktu naukowcy uznają, że skoro i tak stoją na straconej pozycji, to mogą pójść na całość. Uwalniają wszystkich kretoludzi, nie bacząc na możliwe konsekwencje. Greenpeace byłby dumny. Jednak najgorsze dopiero przed naszymi dzielnymi bohaterami. Otóż albinosi odnajdują zwłoki profesora Lafarge'a, dzięki czemu mają pewność, że domniemani bogowie są w rzeczywistości śmiertelni i należy z tego faktu skwapliwie skorzystać, czyli uśmiercić intruzów. Jak mówi stare przysłowie, okazja czyni zabójcę. Archeolodzy dostają na obiad zatrute grzybki, zostają pojmani oraz ograbieni z latarki. Na szczęście w tym samym czasie wybucha powstanie ludzi kretów i to takie naprawdę poważne. Garbate istoty nie zamierzają nawet przedstawiać żadnych postulatów. Grzybowe czwartki i wolne niedziele nie wystarczą, by załagodzić konflikt. Albinosi chcą powstrzymać nieoczekiwany atak światłem latarki, ale jak wiemy, baterie już dawno się wyczerpały. Dochodzi zatem do ogólnej bijatyki, podczas której krety odwdzięczają się swym wybawcom. Uwalniają mężczyzn, a ci odkrywają, że w sekretnym pomieszczeniu wydrążony jest korytarz prowadzący na powierzchnię. John Agar wraz z kolegą i blondwłosą niewolnicą uciekają na zewnątrz. Tam znajdują nawet damski kombinezon, mimo iż w ekspedycji nie brała udziału żadna kobieta.
I tutaj w pierwotnej wersji miało nastąpić szczęśliwe zakończenie. Niestety do głosu doszły dziwaczne poglądy twórców, którzy uznali promowanie związku człowieka z przedstawicielką fikcyjnej rasy za niestosowne. O takiej odmianie rasizmu jeszcze nie słyszałem. Trochę to przykre, trochę komiczne. W każdym razie zakończenie należało zmienić. Dlatego ostatecznie blondynka ginie przygnieciona przez przewróconą kolumnę. Właściwie sama pod tę kolumnę wbiega. Wygląda to bardziej jak samobójstwo. No ale po tym jak John z Miami Connection podstawiał głowę, by zostać oblany piwem przez chuliganów, nic mnie już nie zdziwi. Ludzie Krety to film opowiadający historię, którą przerabiano już wielokrotnie. Może w latach 50. schemat ten nie był tak mocno wyeksploatowany, jednak współczesny widz nie zauważy w obrazie Virgila Vogela niczego zaskakującego. Bohaterowie trafiają na przedstawicieli obcej cywilizacji, tubylcy biorą przybyszów za bóstwa, a gdy odkrywają prawdę, robi się niebezpiecznie. Nawet jeśli nie przychodzi Wam teraz do głowy konkretny tytuł, zapewniam, że oglądaliście już film bądź czytaliście książkę o podobnym zarysie fabularnym. Chociaż w przypadku Kretów jest jeden mały twist. Członkowie egzotycznego plemienia wyjątkowo nie zostali przedstawieni jako naiwni, ale szlachetni do przesady pacyfiści. Przeciwnie, są jednoznacznie źli. Wyzyskują Krety, dyskryminują osoby o mniej bladym odcieniu skóry, z czystym sumieniem można ich wyrżnąć w pień. Mógłbym docenić podniesienie problemu niewolnictwa i rasizmu, gdyby nie fakt, iż twórcy uczynili to raczej nieświadomie. Daję 8 na 10, bo życie kretów podzielone jest na 8-godzinne cykle. Przez 4 godziny żerują, kolejne 4 przesypiają.
Anything alive in here? Oh, nothing dangerous. Dwarf lizards, small bats, things like that. Go on to sleep.
Touch a button, things happen.